Umiłowani współbracia, ojcowie, umiłowani bracia i siostry, zgodnie z obietnicą i naszym planem pragniemy w czasie mszy świętych, tych wakacji z Bogiem na Kaszubach, tutaj w tym przeuroczym zakątku Kanady, rozważać Credo, czyli nasze wyznanie wiary. Dlatego, że to, co się dzieje w duszy człowieka, który poszukuje Boga, który miłuje Boga, który poznaje Boga, to jest właśnie wszystko oparte ostatecznie na fundamencie wiary. A nasze credo ma przebogatą, wspaniałą treść. I rozpoczyna się, jak wszyscy doskonale wiemy, słowami: wierzę w jednego Boga. Kochani, Platon z Sokratesem już postawili bardzo mocno pytanie o to, o jedność, o jeden byt. Rozważając piękno kosmosu, zastanawiali się, co stoi u samych podstaw wszechświata. I między innymi to właśnie oni po raz pierwszy w historii myśli ludzkiej dotarli do prawdy o tym, że u podstaw wszystkiego musi stać byt, który jest jeden. Dlaczego tak? Dlatego, że kochani, jeżeli nasz rozum napotyka różnorodność, to pyta o rację jej istnienia. Jeżeli istnieje wielu ludzi, wiele zwierząt, wiele roślin, wiele narodów, wiele pięknych kontynentów, wiele planet, to rozum pyta o to, co stoi u samych podstaw tego, czego jest wiele. A więc co stoi u podstaw różnorodności świata. I Sokrates dotarł do prawdy o tym, że jeżeli mamy czegoś wiele, To u podstaw tego, co jest wiele, musi, kochani, w świetle naszego rozumu stać bytowość, która jest jedna. I dlatego Sokrates z Platonem przyjęli tezę o tym, że musi istnieć jeden idealny świat. Świat idei, który jest wieczny, który jest boski. Ale ponieważ w tym świecie idei, w kosmosie idei, jest szereg idei, które są doskonałe, dlatego Sokrates z Platonem przyjęli, że u podstaw tą najwyższą ideą, która jest racją wieczności, musi istnieć idea dobra, którą Sokrates z Platonem utożsamili z Bogiem. I dlatego też, kochani, proszę zobaczyć, jak tutaj wspaniale, genialnie, z jednej strony to poznanie rozumu odkrywa nam, że ostateczną racją wielości jest jeden byt, jest coś jednego. I tutaj przystępujemy, wchodzimy do tej przestrzeni wiary, do ogromnej rzeczywistości, o której wczoraj powiedzieliśmy sobie, że jest przede wszystkim łaską Przenajświętszego Boga. I teraz proszę zauważyć, że skoro rozum ludzki odkrył w starożytnej myśli greckiej, że u podstaw wielości bytowości w świecie istnieje jeden byt, który później Arystoteles nazwał Bogiem, zaraz jako uczeń Platona. Dlatego też, kochani, rozumiemy, dlaczego w wielkim wyznaniu wiary świętej apostolskiej i katolickiej u samych podstaw wyznania rozpoczyna się, i to w różnych formach wyznań wiary z pierwszych wieków chrześcijaństwa, stoi prawda o tym, że my wierzymy w jednego Boga. Kochani, rzeczywiście Bóg jest jeden. Dlaczego, kochani, Bóg musi być i może być tylko jeden? Dlatego, że jeżeli mamy coś złożonego, Na przykład także nasza bytowość, o czym będziemy sobie jeszcze dokładnie rozważać podczas tego tygodnia, także nasza bytowość ludzka jest złożona. I każda bytowość, którą napotykamy w świecie, jest złożona. A jeżeli wszystko, co istnieje w tym kosmosie, jest złożone, to natychmiast dla rozumu powstaje pytanie, kto jest zasadą złożenia tej rzeczywistości? I dlatego też, a jeśli mowa o złożeniu, to znaczy, że taka bytowość nie jest stwórcą samego siebie. Bo jeżeli coś jest złożone, na przykład zegarek z różnych części, to od razu pytamy o zegarmistrza, który poskładał, przyporządkował poszczególne części względem siebie tak, żeby dały nam bytowość zegara. I dlatego też, kochani, najprostszym dla naszego rozumu, i tak starożytni Grecy myśleli, że każda bytowość złożona nie może być racją samej siebie. Musi mieć rację swojego istnienia poza sobą. A która bytowość nie wymaga i nie posiada racji złożenia poza sobą? Ta, która jest absolutnie jedna. Tylko ta bytowość nie jest złożona. A jeżeli nie jest, kochani, złożona, to znaczy, że nie jest stworzona. To znaczy, że nie ma nikogo, kto byłby w stanie tę bytowość powołać do istnienia. Dlaczego? Ponieważ jeżeli docieramy w naszym rozumie do bytowości, która jest absolutnie jedna, to ona nie tylko, że nie ma racji złożenia jej poza sobą, ponieważ nie jest złożoną, jest absolutnie jedną, lecz co więcej, ta bytowość właśnie jest racją każdej złożonej rzeczywistości. To ona jest tą stwórczą bytowością, która daruje byt wszystkim pozostałym rzeczywistościom. Ludziom, zwierzętom, roślinom i w ogóle całemu kosmosowi. Dlatego też, kochani, rozumiemy tę wolę naszych praojców, świętych ojców Kościoła, którzy rozpoczynali różne wyznania wiary od wierzę w jednego Boga.
Bóg, ktoś mógłby zapytać, no dobrze, ale skoro Bóg jest w Trójcy Świętej jedyny, jak sobie poradzić z tą prawdą o naszym Bogu, że On jest wprawdzie jeden, ale przecież mamy trzy osoby boskie. I tutaj, kochani, ponownie my odróżniamy właśnie bóstwo, które jest jedno, jedno w osobie Ojca, to samo w osobie Syna i to samo w osobie Ducha Świętego. Ale to jedno bóstwo istnieje w trzech różnych osobach boskich. Czyli proszę zobaczyć, co my mamy tutaj przy tej prawdzie o jednym Bogu. Jaki cud mamy. Bóg jest jeden. Nie ma mowy o tym, że Bogów jest wielu. Dlaczego? Ponieważ to samo bóstwo, czyli ta sama istota, czyli boskość, ta sama istota boska jest zarówno w osobie Ojca, jak też w osobie Syna, jak też w osobie Ducha Świętego. I jak później będziemy analizować dalsze części Credo, to zobaczymy, jak to jest cudownie wszystko przyporządkowane do siebie. Że dlaczego my możemy powiedzieć, że Syn Boży jest takim samym Bogiem, jakim jest Bóg Ojciec. Ponieważ Bóg Ojciec zrodził Syna, a wtedy, kiedy, kochani, rodzi się drugiego, jak na przykład mama i tato rodzą dziecko, to wtedy istota dziecka jest istotą ludzką, ponieważ rodzice jako osoby ludzkie rodzą dziecko i wtedy rodzą człowieka. A czyli rodzą taką bytowość, której istotą jest być człowiekiem. I proszę zobaczyć, czyli co to znaczy, że rodzice rodzą? To znaczy, że przekazują istotę dziecku. Istotę właśnie tutaj w wymiarze ludzkiego ciała. I dlatego też, jeżeli mówimy o tym, jak to było możliwe, że Bóg Ojciec rodzi Syna w wieczności, to co to znaczy rodzić? Bóg Ojciec wypowiedział Syna, to znaczy Syn był w Ojcu wiecznie. Syn nie ma początku, tak jak i Duch Święty.
Tylko że z serca Ojca został wypowiedziany, czyli zrodzony w wieczności. A co to oznacza? To oznacza, że Syn jest, właśnie posiada tę samą istotę, tę samą naturę Boga. Tę jedną naturę Boga. I dlatego też, choć Bóg jest w Trójcy Świętej jedyny, w Trójcy Świętej, to On jest jedyny ze względu na jedno bóstwo. I dlatego, kochani, rozumiecie, że dzisiejsze współczesne spory o prawdziwość religii, na przykład, która religia jest prawdziwa, w tym aspekcie, kochani, tylko taka, która mówi o tym, że jest jeden Bóg. Tylko taka. I co więcej, że trudno obronić prawdę o jednym Bogu, jeżeli nie wyznaje się jednocześnie wiary w trójjedynego Boga. Dlatego, że to jedno bóstwo istnieje w trzech różnych osobach boskich. Dlatego też tylko ta wiara jest prawdziwą, która z jednej strony bardzo mocno wyakcentowuje, że Bóg jest jeden, ale z drugiej strony, ponieważ ten jeden Bóg istnieje w trzech osobach, dlatego jedynie prawdziwą wiarą, w doskonałym tego słowa znaczeniu, jest wiara święta katolicka i apostolska, ponieważ ona bardzo mocno obstaje przy prawdzie o jednym Bogu. I dlatego też, kochani, tak bardzo ważnym jest, żeby się dzisiaj nie zagubić we wierze. To trzeba od razu badać, czy dana religia jest jedna, czy dana religia przekazuje prawdę o jednym Bogu. I tutaj tylko dla przykładu wam powiem. Na przykład rozumienie Boga przez protestantów. Bóg Marcina Lutra jest Bogiem złożonym. Bóg Marcina Lutra jest wprawdzie jednym Bogiem, tylko że ta jedność Boga Lutra jest złożona. I wtedy rozumiemy, kochani, że taki Bóg musi być procesem. On się rozwija. I co więcej, do tego, żeby być jednym Bogiem, to nawet Bóg musi stać się według Marcina Lutra szatanem. Czyli musi przechodzić przez największe swoje przeciwieństwa. Ale taka jedność, kochani, jest straszliwa.
Zresztą to rozumienie Boga doprowadziło do powstania nazizmu hitlerowskiego, ponieważ teoretycy nazizmu, Rosenberg i inni, łącznie z Adolfem Hitlerem, powoływali się na Marcina Lutra. Tak samo, kochani, później ta historia, o której mówiliśmy sobie wczoraj. Żaden z tych wielkich systemów, który wywarł największy wpływ na dzieje świata, nie opowiedział się za tą pierwszą prawdą naszego katolickiego wyznania wiary, że Bóg jest absolutnie jeden. Jeżeli była mowa o Bogu, u Hegla, u Karola Marksa, u innych, to tylko, kochani, w tym sensie, że to jest Bóg złożony. I albo utożsamiono materię z Bogiem, tak jak w marksizmie. I teraz zobaczcie, kochani, do dzisiaj słyszymy, że Marks czy Engels zasadniczo się nie mylili. Do dzisiaj słyszymy, a przecież, kochani, ubóstwić materię, przecież to jest absolutny nonsens. Ubóstwić materię, która obejmuje kości naszych praojców i która nie jest w stanie powołać ich do nowego życia. Która umiera. Co to byłby, kochani, za Bóg, który by umierał, który by się obracał w popiół? Co to byłaby za absolutna jedność? Bóstwo absolutnie nieśmiertelne i wieczne. Absolutny nonsens. I tyle milionów ludzi ta ideologia marksizmu pochłania, łącznie z Ameryką Północną. Ilu tutaj jest zwolenników tej straszliwej ideologii? I dlatego też, kochani, nie dziwimy się, że przypominanie sobie tej prawdy, zrozumienie jej w kontekście, jakie to jest ważne, że nie możemy być niespokojni, ach, a może ja się rzeczywiście mylę, bo przecież tu po kolei wokół nas, w takim świecie, w którym wy żyjecie, w tej pięknej Kanadzie, to przecież dookoła jesteście otoczeni innowiercami, których trzeba miłować, szanować, ale nie ze względu na to, że mają inną wiarę. I dlatego też, ponieważ nie szanuje się człowieka ze względu na to, że fałszywie wierzy, tylko że prawdziwie wierzy. Dopiero wtedy człowiek wiary zasługuje na szacunek. A jeśli się nie myli, nikt nie gloryfikuje błędu. Chyba że jest szaleńcem, chyba że postradał zmysły, stracił rozum. Natomiast jeżeli szukamy prawdy o wierze, to tylko taka wiara, kochani, zasługuje na szacunek, która przekazuje prawdę o jednym Bogu.
I dlatego też dziękuję wam, kochani, że trwacie w tej wierze i trwajcie w niej. Tak jak sobie zaznaczyliśmy, i rozum odkrył, że u podstaw tego wszechświata musi istnieć jeden absolut i wiara nasza święta, objawienie. Bóg Starego i Nowego Testamentu objawił nam, że jest absolutnie jeden i że nie ma innych bogów. Nie ma, nie istnieje. A jeżeli chodzi o to, o tak religie monoteistyczne, to też musimy, kochani, badać, na ile te religie, na ile one zawierają tak zwane ziarna prawdy o jednym Bogu. Że wtedy, jeśli jest jakieś ziarenko tej prawdy o jedności Boga, zachowajmy, uszanujmy. Ale nie można poprzez to, że dana religia czy wiara ma ziarenka prawdy, nie można uznać całej wiary za prawdziwą. Tylko to, co jest w niej prawdziwe, to jest maksimum, co może katolik uszanować w innej wierze i co powinniśmy uszanować, ale tylko w tym aspekcie. Dlatego też, kochani, cieszmy się, radujmy, dziękujmy Bogu, że podarował nam poznanie i wiarę w jednego Boga. Amen.